W najnowszym wydaniu Agro Wiadomości nonstop Izby Rolnicze wnioskują o usprawnienie systemu monitoringu suszy rolniczej. Dane z systemu I R Z Plus pomogą w sporządzeniu pierwszych planów nawożenia. Unia Europejska i Stany Zjednoczone prognozują dobre plony zbóż w tym roku. Na zakończenie sprawdzimy ceny zbóż, rzepaku i żywca. Dziś dodatkowo nasza comiesięczna analiza rynkowa. Izby Rolnicze apelują do premiera Rzeczpospolitej Polskiej Mateusza Morawieckiego o pilne podjęcie prac legislacyjnych mających na celu usprawnienie systemu monitoringu suszy rolniczej i wprowadzenie efektywnego sposobu stwierdzania suszy w terenie. Niechlubnie w oczach rolników zapisał się sposób monitorowania ubiegłorocznej suszy przez Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach. W ocenie izb rolniczych system ustalania klimatycznego bilansu wodnego funkcjonuje źle i nie odzwierciedla stanu faktycznego w terenie.
W tej chwili należałoby się zastanowić, jak to udoskonalić, żeby był bardziej wiarygodny ten system. Bo czynnik ludzki się może zmieniać, no ale okazuje się, że urządzenia, elektronika też nie w każdym momencie się sprawdza na tyle, żeby to było wiarygodne. Dla rolnika szczególnie. I U N G w tej chwili monitoruje suszę od kilku lat. W tej chwili, widząc po ubiegłorocznych wydarzeniach, robi to bardziej skutecznie i terminowo. Chodzi o czas, bo to się sytuacja zmienia z dnia na dzień.
Zeszłoroczna klęska suszy dała się wielu rolnikom mocno we znaki. Tegoroczna wiosna odznacza się wyjątkowo małą ilością opadów. Rolnicy już dostrzegają negatywne efekty tych warunków na swoich plantacjach i z przerażeniem patrzą w przyszłość.
Oczywiście wyciągnęliśmy wnioski z, tych, tamtych, z tamtego roku i zmieniliśmy wartości klimatycznego bilansu wodnego w ten sposób, że wartości te krytyczne zostały podniesione w wielu uprawach i przede wszystkim najważniejsze jest to, że jest właśnie w rozporządzeniu ministra rolnictwa i rozwoju wsi uwzględniona kukurydza na pierwszej kategorii gleb, a więc na tych glebach najsłabszych. I to było głównym mankamentem, uważam, poprzedniego właśnie systemu, że ludzie, rolnicy sieją kukurydzę na glebach tych bardzo słabych, bo po prostu raz, że cena i, i sieje się na wiosnę z różnych przyczyn, prawda? A powierzchnia uprawy kukurydzy jest bardzo duża.
Około miliona dwieście tysięcy hektarów. W związku z tym było duże niezadowolenie. Mówię tu o kukurydzy zarówno na uprawiane na ziarno, jak i na kiszonkę. Druga zmiana, że do tej pory nie była też uwzględniana pierwsza kategoria gleb dla rzepaku i rzepiku. W tym roku już będzie.
Izby rolnicze proponują uniezależnić powołanie komisji od komunikatu Instytutu i wskaźników klimatycznego bilansu wodnego. Chodzi o to, aby kompetencje do stwierdzania suszy na danym terenie przyznać również komisjom powołanym przez wojewodów na wniosek wójta, burmistrza lub prezydenta miasta z terenu objętego klęską. W ocenie izb komisje takie, w skład których wchodzą osoby posiadające niezbędne doświadczenie, będą w stanie określić na miejscu przyczynę zniszczenia upraw. Plany nawozowe to nowum, jeśli chodzi o przepisy Unii Europejskiej w zakresie rolnictwa. Wprowadzone regulacją mają na celu zapobieganie zanieczyszczeniu wód przez azotany pochodzenia rolniczego. W tym roku część rolników, szczególnie tych posiadających duże gospodarstwa, sporządzi swoje pierwsze plany nawożenia. Pomogą w tym dane z systemu I R Z plus, które udostępnia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Do planu nawozowego są potrzebne stany zwierząt w danym gospodarstwie, czyli w siedzibie stada, mówiąc językiem fachowym, i my takie dane udostępniamy, które są pomocne do tego, żeby taki rzetelny plan nawozowy stworzyć. Stan zwierząt jest jednym z elementów planu nawozowego, gdyż te zwierzęta produkują azot.
System identyfikacji i rejestracji zwierząt I R Z plus został uruchomiony przez agencję pod koniec sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Łączy on w sobie zalety elektronicznej księgi stada, gromadzącej wszystkie informacje o hodowanych przez rolnika krowach, kozach, świniach czy owcach, a także platformy umożliwiającej załatwienie urzędowych spraw wymaganych przy posiadaniu zwierząt gospodarskich. Przez kilka miesięcy funkcjonowania portalu rolnicy złożyli już za jego pośrednictwem ponad pięćset czterdzieści tysięcy dyspozycji. W celu uzyskania informacji dotyczących bydła, owiec, kóz i świń, które przebywały we wskazanej przez rolnika siedzibie stada w określonym czasie, należy złożyć w Biurze Powiatowym Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa stosowny wniosek. Zgodnie z ostatnim raportem Komisji Europejskiej w bieżącym sezonie zbiory zbóż, w tym kukurydzy w Unii Europejskiej, wyniosą trzysta dziesięć milionów ton. Unijna produkcja zbożowa będzie zatem większa o siedem procent w odniesieniu do poprzedniego roku. Najnowsza prognoza przewiduje, że areał uprawy dla kukurydzy na ziarno, pszenicy ozimej, żyta oraz jęczmienia ozimego jest większy od zeszłorocznego. Z szacunków komisji wynika, iż produkcja pszenicy zwyczajnej ukształtuje się na poziomie ponad stu czterdziestu jeden milionów ton. Średnie plony szacuje się na około sześć ton z hektara, a całościowy areał upraw niemalże dwadzieścia cztery miliony hektarów. Jeśli chodzi o jęczmień, jego prognozowane plony pozostają na poziomie blisko pięciu ton z hektara.
Całkowite zbiory szacowane są na sześćdziesiąt jeden milionów ton, czyli o pięć więcej niż w ubiegłym roku, a wielkość upraw komisja ocenia na blisko dwanaście i pół miliona hektarów. Również amerykańskie Ministerstwo Rolnictwa prognozuje dobre plony roślin zbożowych w Unii Europejskiej. Według U S D A całkowite zbiory zbóż prognozowane są na ponad trzysta jedenaście i pół miliona ton, czyli o prawie dziesięć procent więcej niż przed rokiem. Same zbiory pszenicy z szacowanego areału ponad dwudziestu sześciu milionów hektarów oceniane są na sto czterdzieści osiem milionów ton. To około jedenastu milionów ton więcej niż w poprzednim suchym sezonie. Trwa stabilizacja cenowa w skupach zbóż, kukurydzy, rzepaku i żywca wieprzowego. O trzy złote w ostatnim tygodniu zmniejszyła się średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej. W czterech województwach cena za tonę tego zboża przekracza osiemset złotych, a najwyższa jest w Wielkopolsce i na Mazowszu. Minimalne ruchy cenowe w przypadku pszenicy paszowej, te, które nastąpiły raczej na minus, o piętnaście złotych spadła maksymalna cena oferowana w Wielkopolsce, o cztery złote zmalała średnia krajowa. O złotówkę na plus zmieniła się w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena pszenżyta, które w skali miesiąca zyskuje ponad jeden procent. Nie zmieniły się skrajne ceny w Polsce, które wynoszą sześćset i siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ceny żyta konsumpcyjnego kształtują się w przedziale od sześciuset do siedmiuset sześćdziesięciu złotych, czyli tak samo jak tydzień temu. W ostatnich siedmiu dniach średnia krajowa cena tego zboża zmniejszyła się jednak o dwa złote. Prawie dziesięć złotych stracił w ostatnim tygodniu jęczmień, który ma minimalnie niższą cenę w porównaniu z przed miesiącem. Co ciekawe, ceny tego zboża są bardzo zróżnicowane i nawet w sąsiednich województwach różnice sięgają dwustu złotych. Bardzo stabilne ceny notujemy w ostatnich tygodniach w przypadku kukurydzy suchej. W skali miesiąca średnia krajowa ani drgnęła. W kilku województwach wzrosły natomiast maksymalne ceny oferowane za tonę ziarna. tysiąc czterysta sześćdziesiąt złotych wynosi minimalna cena za ziarno rzepaku. Taką kwotę oferuje już nie tylko jeden z punktów w Lubelskim, ale także w Zachodniopomorskim. W ostatnim tygodniu średnia krajowa spadła o trzy złote. Średnia krajowa cena żywca wieprzowego wzrosła w ostatnim tygodniu o cztery grosze, a w skali miesiąca o jedną dziesiątą złotego. W ostatnich dniach niewielkie ruchy cenowe w kilku województwach sięgające maksymalnie dwudziestu groszy.
Szanowni Państwo, mamy już połowę maja, zbliża się coraz większymi krokami kolejny sezon zbiór zbóż w Polsce i chciałbym kilka zdań powiedzieć, co się aktualnie dzieje na rynku. Oczywiście cały czas rynek krajowy jest pod presją suszy, która właściwie w wielu regionach kraju nastąpiła w kwietniu. Bardzo małe opady powodowały to, że nastroje były bardzo złe. Dużo gospodarstw rolnych informowało, że redukcje plonów mogą być nawet powyżej pięćdziesięciu procent.
Obecnie sytuacja jest troszkę ustabilizowana, ale jeszcze nie w całym kraju. W Polsce południowo-wschodniej te deszcze nastąpiły, w związku z tym sytuacja poprawiła się. Co do przewidywań cen i najbliższych tygodni, jeśli chodzi o pszenicę, ceny ustabilizowały się na poziomie osiemset dziesięć do osiemset dwadzieścia złotych i o dziwo ceny płacone przez polskie firmy, hurtownie, pasz, skupy są wyższe niż ceny płacone na eksport. W tym momencie eksport jest bardzo ograniczony, na rynku jest dużo zboża i dużo zboża jest przede wszystkim sprzedawane przez producentów rosyjskich, ukraińskich. Kontrakty producentów europejskich w kilku przypadkach zostały wyparte, więc stąd po prostu mniej dostaw z portów, mniej ofert w portach na wysyłki polskiego zboża w świat. Rynek rzepaku ustabilizował się, ceny wzrosły w porównaniu do ostatnich kilku tygodni. Obecnie ceny rzepaku to około tysiąc pięćset pięćdziesiąt do tysiąc pięćset siedemdziesiąt złotych z tendencją do wzrostu. Tutaj na pewno oprócz pogody będą miały względy wprowadzenia i dalszym ciągu utrzymywania ustawy o biopaliwach, czyli dodawanie rzepaku jako oleju do biopaliwa. Ceny kukurydzy sześćset siedemdziesiąt do siedemset trzydzieści złotych maksymalna ceny kukurydzy. W tym momencie na rynku duża stabilizacja, dość duże zasiewy. Część rolników zrezygnowała z konwencjonalnych zbóż jarych i postawiła na kukurydzę. Poza tym przymrozki, trudne warunki pogodowe spowodowały to, że część rolników mogła właściwie wysiać tylko kukurydzę, więc na rynku krajowym wydaje się, że podaż ziarna w jesieni będzie duża. Oczywiście, tak jak zwykle, na tą chwilę jest za wcześnie, żeby mówić, jaka będzie wielkość produkcji. Na rynkach światowych raczej dobre informacje, jeśli chodzi o plonowanie. W większości regionów świata mamy informacje dobre, czyli nie ma informacji, które w dużym stopniu powodowałyby by to, że ceny powinny jeszcze radykalnie rosnąć. Raczej spodziewamy się stabilizacji, no i pierwszych zbiorów, które nastąpią w różnych regionach świata już od czerwca. Dziękuję bardzo.